Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj sos tatarski. Taki sos można oczywiście kupić gotowy, odkręcamy słoik i sos tatarski jest na wyciągnięcie ręki, ale można go także przyrządzić samemu i samodzielnie zdecydować o doborze składników oraz przypraw. Ja pokażę mój sposób na sos tatarski, który nam bardzo smakuje i mam nadzieję, że posmakuje także i Wam. Przepis i składniki podaję na www.skutecznie.tv, gdzie serdecznie zapraszam, a za chwileczkę pokażę, jak go przyrządzam. Zapraszam.
Ja wzięłam 12 małych ogóreczków, jeśli będzie za mało, to później po prostu dokroję. I teraz drobno je siekam. Kiedy ogórek już jest wystarczająco drobno posiekany, przekładam go do miski. Mam tutaj jakieś 3 łyżki korniszonka i na takie proporcje będę przygotowywała sos. I teraz równie drobno siekam marynowane pieczarki. Po posiekaniu chciałabym otrzymać ich mniej więcej tyle samo co ogórków. I kiedy stopień posiekania pieczarek już mi odpowiada, przekładam je do miski, do ogórków. Teraz siekam drobno kilka plasterków cebuli. To może być również czerwona cebula, wówczas sosik będzie miał taki lepszy kolor. Ja biorę białą i kroję jakieś 3 cienkie plasterki. Czyli 6 półplasterków. I teraz cebulkę kroję w bardzo drobną kosteczkę. Dodaję także łyżeczkę posiekanej pietruszki. Ja dodaję suszoną. Całość tak z grubsza mieszam, a następnie dodaję pół słoika majonezu. Ponieważ ja korzystam z 400 ml majonezu, zatem mam tutaj 200 ml majonezu i teraz dodaję 100 ml kwaśnej śmietany lub jogurtu naturalnego. Ja wezmę jogurt. I na koniec dodaję łyżeczkę musztardy. Właściwie ta musztarda to tak dla smaku, zatem po wymieszaniu całości, kiedy będę ten sosik doprawiała jeszcze solą i pieprzem, zdecyduję, czy trzeba dodać jeszcze musztardy, czy nie. Na koniec odrobina soli i czarnego, świeżo zmielonego pieprzu do smaku. I ja już musztardy więcej nie będę dodawała, ale jeśli ktoś lubi, to jeszcze można dodać odrobinę musztardy. Teraz to już naprawdę według własnego smaku i upodobań. Dokładnie mieszam.
I gotowe. Przekładam do słoika. Ze względu na cebulę nie przechowuję tego sosu za długo. Przechowuję w lodówce do kilku dni. Podaję schłodzony jako dodatek do jaj, ryb, mięs, śledzików, czy do wszelkich rzeczy, do których zazwyczaj podajemy sos tatarski. Taki domowy jest naprawdę smaczny, więc polecam. Smacznego!